Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Jak to jest złowione. Mamy piękny, letni, gorący dzień, a to chyba najlepszy moment, aby porozmawiać troszeczkę o łowieniu w toni. Jeżeli łowienie w toni, to oczywiście łowimy na Zig Riga. Jest to metoda doskonała nie tylko teraz, właśnie latem. Jest to metoda, którą można stosować cały rok. Ze względu na to, że ryby nie zawsze przebywają tylko przy dnie lub tylko przy samej powierzchni. Bardzo często kręcą się w połowie wody, szukając tego, co w danej porze roku mogą tam zjeść. Oczywiście wiosną i latem jest to duża ilość insektów, owadów, różnego typu larw, z których one się wykluwają, które swobodnie dryfują sobie przy powierzchni lub troszeczkę głębiej. Ryby z chęcią je pobierają, dzięki temu korzystają również z ciepłych promieni słońca i są bardzo aktywne. Dlatego w takich warunkach ZIG RIG jest naprawdę skuteczny. Na niektórych łowiskach nawet zakazano używania tej metody, ponieważ ryby tam były łowione bardzo często. Czym tak naprawdę jest ten nasz ZIG RIG? Jest to nic innego jak bardzo długi przypon, którego długość regulujemy sami w zależności od głębokości łowiska. Do Zig Riga najlepiej zastosować cienki, pływający fluorokarbon. Idealnym materiałem do tego jest ZigFlow, który jest dostępny w różnych średnicach, który pozwala nam bardzo delikatnie zaprezentować naszą przynętę i wypuścić ją na żądaną odległość od dna. Możemy używać średnicy zero dwadzieścia trzy wtedy, kiedy mamy bardzo dobre warunki, mało zaczepów, czystą, otwartą wodę, a ryby są bardzo ostrożne. Możemy również zastosować wersję zero trzydzieści pięć, która ma piętnaście funtów wytrzymałości i wtedy, kiedy mamy trudne warunki, zielsko, bądź ryby bardzo dobrze konkurują ze sobą i szybko zbierają wszystko z toni, wtedy taki grubszy fluorokarbon również będzie doskonałym wyborem, a dzięki temu będziemy mieli pewniejszy hol. Szczególnie gdy chcemy łowić bardzo duże ryby w toni, a wierzcie mi, nie jest to wyjątkowa sytuacja, że łowi się karpie powyżej dwudziestu pięciu kilo właśnie na Zig Riga w toni. Możemy go zamontować na dwa sposoby. Pierwsza wersja to tak zwany ZIG RIG stały. Nasz przypon montujemy bezpośrednio do krętlika, który jest zablokowany w bezpiecznym klipsie lub jest w klipsie przelotowym typu run clip. Głębokość, na jakiej będzie ustawiona nasza przynęta, regulujemy właśnie wtedy długością przyponu. Jest to doskonała metoda do obławiania płytszych zbiorników, takich do mniej więcej dwóch, trzech metrów głębokości. Używając przyponów o długości dwóch, dwóch i pół metra, jesteśmy w stanie dobrze rzucać i te zestawy nie będą nam się plątały w locie. Oczywiście jest możliwość łowienia takim stałym zig rigiem na nawet głębszych łowiskach. Wtedy przypony są dłuższe, cztery, pięć metrów. Natomiast należy pamiętać, że przy holu takiej ryby potrzebujemy pomocy i wsparcia, gdyż nie jesteśmy sami w stanie podebrać ryby na takiej odległości. Ze względu bezpieczeństwa niektóre łowiska zakazały stosowania tak długich zig rigów i maksymalna długość przyponu jest taka jak długość wędziska, którym łowimy.
Z takimi właśnie zasadami spotkaliśmy się łowiąc na Chorwacji. W Polsce niektóre łowiska całkowicie zakazały łowienia na Zig Riga, a to ze względu na warunki panujące w wodzie. Pamiętajmy, że Zig Rig to bardzo cienki przypon z żyłki od zero dwadzieścia trzy do zero trzydzieści, czasami zero trzydzieści pięć. Natomiast nie zawsze można go zastosować ze względów bezpieczeństwa. Jeżeli mamy twarde zaczepy, ogromną ilość zielska, które może doprowadzić do tego, że ryba z takim przyponem się nam po prostu zerwie, jest on zbyt delikatny do stosowania w takich warunkach. Natomiast bezpieczeństwo ryb jest jedynym ograniczeniem, jeżeli chodzi o stosowanie tego przyponu. Można go stosować praktycznie w każdym łowisku, niezależnie od przejrzystości wody, czy też głębokości, jaka tam występuje. Na łowiskach bardzo głębokich, gdy ryby latem trzymają się w toni i pływają zaraz nad termokliną, Zig Rig stały nie najlepiej się sprawdzi. Warto wtedy sięgnąć po Zig Riga przelotowego, który jest dodatkowo wyposażony w dedykowany pływak. Taki sposób montażu pozwala nam nie tylko na ustawienie naszego Zig Riga na odpowiedniej głębokości, nawet zmieniając ją w trakcie dnia co trzydzieści czterdzieści minut, w zależności od tego, jak ryby ustawiają się o danej porze dnia, na słonecznieniu czy innych warunkach mogących mieć wpływ na to, że ryby będą zmieniały głębokość, na której będą żerowały bądź przebywały. Jeżeli obławiamy głębsze łowiska, warto spróbować stosować te dwie metody. W takiej sytuacji można próbować przyponem półmetrowym, metrowym, półtorej metrowym. Jest on doskonały do rzutu i bardzo dobrze nadaje się do obłowienia strefy przydennej. Wtedy ryby, które będą pojawiały się w tej strefie, którą będziemy obławiali, nawet gdy będą przy dnie, będą mogły trafić na naszą przynętę. Drugim zestawem możemy obławiać strefę powierzchniową. I zestaw ten będzie się nadawał zarówno do tego, aby wypuścić naszą przynętę na powierzchnię wody, schować ją dziesięć centymetrów pod powierzchnią, pół metra bądź metr. W ten sposób, idąc od dołu i od góry, możemy zacieśniać powoli strefy i warstwy, w których mogą znajdować się ryby i w którymś momencie trafimy na granicę ich przebywania. Dodatkowym atutem stosowania Zig Riga przelotowego jest możliwość zastosowania krótszego przyponu. Wystarczy stały przypon metrowy, a odległość od dna regulujemy, wysnuwając żyłkę z kołowrotka po zarzuceniu naszego zestawu. W pierwszym etapie opada on na dno i pływak jest przy samym ciężarku. Powoli popuszczając żyłkę, na przykład półmetrowymi odcinkami, nasz pływak będzie wychodził do góry i jednocześnie wynosił nasz przypon z naszą przynętą także do góry. Odliczając odpowiednią ilość wysuniętej żyłki, będziemy wiedzieli, na jakiej głębokości zatrzymał się pływak i na, jak-, na jakiej głębokości zatrzymała się nasza przynęta.
W Zig Rigu są dwie bardzo ważne rzeczy. Pierwsza, bycie aktywnym. Częsta zmiana przyponów, długości, głębokości, na jakiej łowimy. Właśnie dzięki zigowi przelotowemu możemy szybko to zmieniać i dostosowywać i znalezienie ryb i tej głębokości, na której ryby w danym momencie przebywają. Druga natomiast to również bardzo aktywne poszukiwanie odpowiedniej przynęty. Ponieważ w zależności od łowiska, przejrzystości wody, koloru wody, możemy danego dnia mieć przynętę, która będzie bardzo skuteczna, a na następnej zasiadce może, może się okazać, że nie będziemy mieli na nią żadnego brania. Dlatego bardzo istotne jest, aby stosować co najmniej dwa zig rigi i zmieniać, żonglować kolorami, sposobem montażu naszej przynęty, a także rodzajem naszej przynęty. Najprostszym sposobem montażu jest wkrętka Zig Screw. Jest to wkrętka umieszczona, wtopiona w tak zwany pozycjoner, który doskonale ustawia nam osiowo hak w wodzie pod odpowiednim kątem i na wkrętkę możemy nakręcić każdy rodzaj przynęty. Może być to pianka, może być to przycięty pop-up, może być to cały pop-up, może być to równie dobrze imitacja sztucznej kukurydzy, orzecha tygrysiego lub czegoś innego. Najważniejsze jest to, aby często zmieniać kształt przynęty oraz kolory tej przynęty. Z doświadczenia wiem, że im bliżej powierzchni łowimy, tym lepiej sprawdzają się kolory ciemne, ponieważ tam dochodzi więcej światła. Im głębiej, warto spróbować łowić na kolory jaśniejsze. Jest to również związane z tym, że ryba patrząc w dół, na tle ciemnego dna łatwiej zauważy jasną, jaskrawą przynętę. Patrząc jednak do góry, zawsze będzie widziała coś ciemnego na tle jasnego nieba. Jest to kwestia zastosowania odpowiedniego kontrastu w danej sytuacji. Oczywiście nasze przynęty możemy dowolnie aromatyzować lub używać przynęt, które nie mają zupełnie zapachu. Również ZIG RIG jest doskonałą metodą na to, żeby łowić w nocy. O dziwo ryby również w nocy, szczególnie latem, poruszają się blisko powierzchni, ponieważ ona dużo szybciej się wychładza, dużo lepiej się natlenia i te warunki nawet w nocy rybom bardzo dobrze odpowiadają. Jest to metoda, którą możemy stosować samodzielnie, zarzucając nasz zestaw w różne miejsca. Jest to bardzo aktywny sposób szukania ryb, nie tylko ze względu na głębokość, na jakiej mogą się znajdować, ale również na lokalizację w obrębie naszego stanowiska. Na niektórych łowiskach warto jednak wspierać się dodatkową zanętą. Okazuje się, że spodowanie na nasze zestawy ZIG RIG jest doskonałym sposobem w miejscach, gdy ryby wiedzą, co to jest spod i wiedzą, że razem z nim do wody wpada zanęta. Widzieliśmy to już niejednokrotnie, jak rakieta zanętowa po opadnięciu na wodę rozpraszała swoją zanętę, a ryby bardzo szybko wchodziły w obszar tego nęcenia i jeszcze w toni wybierały wszystkie drobinki, aż do ostatniej, nawet najmniejszej kuleczki, która nie miała szansy opaść na dno.
Podobne sytuacje zdarzają się również, gdy zrzucamy nasze zestawy z łódki zanętowej. Ryby bardzo często przepływają w okolice tego miejsca i wybierają jeszcze z toni pokarm. Zanęta powinna zawierać drobne frakcje, które bardziej będą stanowiły i tworzyły chmurę smakowo-zapachową i pozostawały przez chwilę w obszarze naszego nęcenia, tworząc taką kolumnę, przez którą ryby mogą przepływać i wybierając drobinki. Jeżeli obok będzie nasz przypon, wierzcie mi, nasza przynęta zostanie bardzo szybko zgarnięta razem z innymi drobinkami z naszej zanęty. Podstawą stworzenia takiej zanęty jest Spot Cloud. Jest to mleczna, drobna zanęta, która fantastycznie smuży w wodzie i zostawia długą smugę, po której ryby mogą się przemieszczać i szukać drobnych elementów z naszej zanęty. Warto jednak dosypać do niej czegoś grubszego. Niech to będzie pelet, może drobne partykuły. Czasami warto użyć mielonych orzechów tygrysich. Niektórzy dodają również flejki, które też są fantastycznym dodatkiem, gdyż bardzo powoli, w charakterystyczny sposób opadają w toni wody. Ryby z chęcią wybierają te wszystkie elementy. Nie bójmy się również aromatyzować naszych zanęt. Mogą być to różnego rodzaju likwidy, syropy, a także naturalne dodatki i płynne pokarmy, które stanowią fantastyczne uzupełnienie naszej zanęty. Taka zanęta powinna mieć konsystencję półpłynną, dzięki temu bardzo dobrze będzie się rozchodziła w wodzie i nie będzie zbyt szybko spływała, jeżeli danego dnia będziemy mieli boczny wiatr. Oczywiście w bezwietrzne dni, gdy mamy flautę, taka chmura zapachowa roznosi się w wodzie bardzo, bardzo długo, powolutku opadając w tej kolumnie na dno i ryby dużo częściej potrafią wracać w okolice naszego zestawu. Łowiąc na Zig Riga warto więc jedną wędkę postawić lekko z boku, akurat w tym kierunku, w którym spycha nam zanętę wiatr i z trochę krótszym przyponem. Dzięki temu to wszystko, co opada i przesuwa się razem z wiatrem, będzie akurat trafiało na naszego Zig Riga, który będzie postawiony troszeczkę głębiej. Jest to metoda typowo rzutowa, natomiast nie bójmy się również stosować jej, wywożąc nasze zestawy pontonem czy też łódką zanętową. Ja często do mojej zanęty dosypuję również grubszych frakcji, troszeczkę kulek, całych orzechów, grubszych ziaren, ze względu na to, że najczęściej jest to miejsce, w którym będę łowił w nocy, więc w trakcie dnia skutecznie mogę obławiać toń wody na Zig Riga i spróbować złowić ryby, które patrolują obszar mojego nęcenia, niekoniecznie chcąc pobierać przynętę z dna. Jeżeli jednak mogę ustawić trzecią wędkę w trakcie dnia, zawsze kładę ją na dnie z przynętą, która wyróżnia się wśród, wśród tego wszystkiego. Często ryby, które podążają za opadającą zanętą, schodzą aż do dna i zdarza im się podnieść co nieco z tego, co spadło na dno. Nie ma chyba skuteczniejszego sposobu na spędzenie ciepłego letniego dnia.
Jedna wędka na dnie, jedna wędka nad dnem, a trzeci kij szukający ryb w toni. Koniecznie spróbujcie tej metody, nie tylko, tak jak wspominałem, w letnie, ciepłe, upalne dni, ale również w innych porach roku i będziecie zaskoczeni, jak często ryby przebywają właśnie nad dnem. A przysłowiowa czarna pianka w nawet najczarniejszą letnią noc potrafi skusić te karpie, które wędrują od zielska do zielska, przepływając właśnie w górnych partiach wody, gdzie jest troszeczkę chłodniej i czują się dużo bardziej bezpiecznie pod osłoną nocy. Jeżeli woda znana jest z tego, że ryby lubią pobierać przynęty z powierzchni, warto do naszej zanęty na Zig Riga dosypać również troszeczkę pływających elementów. Wtedy wędką, którą łowimy przy samej powierzchni, możemy wypuścić naszą przynętę nawet na powierzchnię wody. Ryby, które będą płynęły i zbierały pod wiatr te wszystkie pływające elementy, skutecznie zgarną również z powierzchni naszą przynętę. Jest to doskonały sposób do łowienia z powierzchni, ale też wtedy, kiedy jedną wędką aktywnie łowimy z powierzchni przy pomocy Bolt Machine'a, a drugą wędkę jako Zig Riga mamy wystawionego właśnie w ten sposób statycznie. Przez co zwijając naszego Bolt Machine'a i zabierając wędkę powierzchniową, w następnym etapie nęcąc rakietą, zawsze nasza przynęta będzie w obszarze łowienia. To również skuteczny sposób, gdyż ryby potrafią doskonale wykorzystać okres pomiędzy zwinięciem naszego zestawu i zarzuceniem go ponownie, aby wybrać troszeczkę wolnych smakołyków. Nie wiedzą jednak, że zostawiliśmy na nie pułapkę w postaci Zig Riga. Jak widzicie, sposobów na użycie Zig Riga jest bardzo dużo i przez ostatnie lata jest on coraz bardziej powszechny, szczególnie na głębokich łowiskach, gdzie ryby bardzo dużo czasu spędzają w toni. Jeżeli w trakcie upalnego letniego dnia nie możecie zrobić żadnego brania z dna, spróbujcie ustawić w toni waszego Zig Riga. Gwarantuję Wam, że na pewno jakaś ryba z chęcią skusi się na taki zestaw. To wszystko w dzisiejszym odcinku Jak to jest złowione. Trzymajcie się. Życzę Wam dużo letnich, pięknych karpi, nie tylko łowionych w toni, ale także z dna i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!